A co to za sukces, Maksiu? Tak. A co, żeście wygrali z którą drużyną w tabeli?
Tabeli?
No.
W środku tabeli.
Dlaczego olbrzymi sukces zaraz? To będziecie grali teraz w Lidze Mistrzów?
Mistrzów.
Wow. Dobrze, brawo. Się fajnie gra. Ale rozklepali ich, co?
15 ktoś ma?
15 nie ma.
5!
Piątkę ma Janusz.
5 ma ktoś 18?
18 nie ma.
Trójka Szynia.
Ta.
Szynia koło mnie. 14.
14 nie ma.
7.
7 ma Cobiak, nie
16 czarny.
Mateusz, z kim dzisiaj gracie?
9.
Ale baskata walnęłeś czarny.
Nie ma. Tyran jaki ma numer? 10.
10.
A wygracie, Mateusz?
Gdzie są stroje?
No a jak inaczej?
Ile będzie?
Nie ma dychy. 4-1 dla nas.
Mhm. A co, ten Cristiano ile będzie?
11 nie ma?
11? Nie.
A strzeliście jedenastkę?
Strzelę dzisiaj.
Chłopaki, a jak nastroje?
11! No to masz zagrać na
Myślę, że dobrze.
Dasz siebie wszystko?
Da się wszystko.
Mhm. A ty?
Na pewno będę wolnego strzelał.
Mhm.
Jako są?
Reklama, reklama.
Ja chcę jakiś
Nie ma dziesiątki. Ty. Tak jest na
Czy to czasami nie są jakieś nielegalne substancje?
Nie, nie. Najzdrowsza witamina C.
Wszystko zdrowie na C.
Kurde,
Wszyscy za jednego! Walka, walka, walka! Do upadłego! Elektronika.
Co za kosmiczne rytuały.
Panowie,
Że tu przed tą linią.
Jak się gra? Trawa mokra? Kto wygra mecz?
Do niego!
Tyran, co się stało?
Nogę mi połamali chyba.
Aha. Tak ostro gra dzisiaj?
No, przypadkiem, jak zawsze.
A co? Wszystko się dzieje przypadkiem.
Co się stało?
No widział pan. Okej. Prostą kostkę i o.
To czerwono powinien dostać, nie?
No. No raczej tak.
A będziesz żył?
Każdorazowo.
Kto wygra? Olimpia Kowary, tak? Krystian.
Jak nie wiem.
Ej no! Co to jest?
Ja cię potrzebuję, żebyś stał tutaj z boku.
Ale jak nie ma środka?
Ciebie środek jest środek trzech. Środek funkcjonuje. Tu. Gościu jest dętka tutaj. Ja chcę, żebyś ty raz poszedłeś tutaj tą stroną.
No, nie raz.
Tak?
Chyba trzy.
Więc robimy tak, że wchodzisz jeszcze na 5 minut na tą stronę, jeżeli się nic nie zmieni, wracasz z powrotem, dobra? Oskar jeszcze chwilkę w środku, bo przypilnować wronę, bo chwilę wronę zostanie z tobą. Dobra? Ej! Tak. Dwa.
Szymon, bo ostatnio twoja mama powiedziała, że ty jesz same jajka i kiełbasę, czy to prawda?
Nie, to nieprawda.
A co jest podstawą twojej diety?
Kanapki w sumie i makaron.
Makaron, a trzy makarony jeszcze.
Spaghetti,
To jest twoje ulubione danie?
Tak.
Daje ci to odpowiednio dużo siły?
Tak, energii i przy okazji jest to bardzo zdrowe.
Mhm. A Maksiu, a jaką ty masz dietę taką sportową? Co jesz najczęściej? Co powoduje, że masz taką świetną kondycję i formę? Po górach chodzisz? Hamburgery, frytki, Coca-Cola? Czy nie?
Rzadko, rzadko.
Rzadko? A co?
To co mama mi gotuje, a to na pewno zdrowe.
Czym ty karmisz Krystiana, że tak dobrze gra?
Czym karmię?
No.
Nawet Nie, on sam odstawił.
Alkohol i papierosy?
Nie chcę.
Wzór sportowca.
Nie chcę.
Grupa wiernych kibiców, jak widać pełne trybuny. I krótki komentarz, jeśli chodzi o Olimpię Kowary.
Przychodzę na mecze Olimpii Kowary, ponieważ są bardzo ekscytujące.
Po prostu nasi znajomi bardzo dobrze grają. I chcemy pooglądać tak piękne chwile w piłce nożnej.
Brawo! Damian, opisz tą sytuację, jak bramkę strzeliłeś. Co tam się wydarzyło?
Ja?
No.
Dobrze wybiegłem i strzeliłem.
Aha.
I wszystko.
Mówisz, że to takie łatwe?
Co?
To takie łatwe?
Tak.
Krystiano, jakie to uczucie? Jakie to uczucie?
Dobre, znaczy no, pod nóżką przeszło, ale dzisiaj w końcu weszło.
Dobra.
Tamte łzy były radosne. Brawo!
Ale brama! Brawo!
Jest! Ale brama!
Tak było. Oj nie, jednak żartowałem.
A Krystian, na co chciałeś zrobić?
Ja?
No.
Przy tej wrzutce? Miałem się składać na przewrotkę też.
Weź tyranowi
Ale mi się nie udało, bo nie leciała na mnie, tylko leciała na Chwaka. A w końcu i tak doszło do Janka, który uderzył. Ale odkupiłem się za tamten mecz. No, dziękuję za uwagę.
Jasiu, ile strzeliłeś?
Ja strzeliłem jedno, mogłem dwie, ale trudno, tak się zdarza, wygraliśmy.
Aha. Krystiano, jak dzisiaj?
Ja strzeliłem 3, i odkupiłem i mogłem strzelić
Strzeliłem trzy, mogłem dwie.
Tak?
Mogłem 4.
Panie trenerze, jak tam?
Ej, no chodź! Trzeba
Kto wygrał mecz? Olimpia! To! Olimpia! To! Olimpia!
No. Jorgen, ale dzisiaj wybroniłeś.
Karny, jak?
Też.
Dawaj, dawaj się! Kulami. Wszyscy z jednym butem.
Dobra.
Żartowałem.
Tak się
bawi, tak się bawi, Olimpia! Hej! Tak się bawi, tak się bawi, Olimpia! Hej! Tak się bawi, tak się bawi, Olimpia! Hej! Tak się bawi, tak się bawi, Olimpia! Hej! Tak się bawi, tak się bawi, Olimpia! Hej! Tak się bawi, tak się bawi, Olimpia! Hej! Tak się bawi.
Jakie to uczucie strzelić bramkę?
Bardzo dobre.
Jaka to była sytuacja? Powiedz szybciutko.
Krycha strzelał, bramkarz wypluł i ja dobiłem.
Bartek, dzisiaj trzymałeś obronę, tak? W którą stronę?
Prawą.
Dziki, jak się dzisiaj grało?
Mi się dobrze grało dzisiaj, ogólnie dobry meczyk. Tylko żółtą dostałem za cieszynkę.
Kto wygrał mecz?
Olimpia! To! Olimpia! To! Olimpia! Szły mróweczki przez zielony las i śpiewały cichuteńko tak, aleluja, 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 Olimpia! Olimpia najlepsza jest! Olimpię trzeba szanować! Olimpia MKS!
Brawo! Brawo!